Czas nie stanął w miejscu. Dokładnie dziewiętnaście godzin temu pożegnaliśmy rok dwa tysiące dziewiąty, a powitaliśmy dwa tysiące dziesiąty. Na balach, prywatkach, no i pod chmurką. Największą plenerową zabawę sylwestrową zorganizował Kraków. Na rynek przyszło sto tysięcy ludzi. Dzielnie walczyła też Warszawa. Na Placu Konstytucji w okolicach było tylko dziesięć tysięcy osób mniej. Jeśli wierzyć uczestnikom, wszędzie zabawa była doskonała. Paweł Płuska.
Bo była. Nie wiadomo, czy najlepiej, ale na pewno najgłośniej bawiono się w wielkich miastach. Tu było dużo muzyki, szampana, ognia i fajerwerków, no i oczywiście miłości.
Ania, bo Agnieszka, Patrycja, Patrycja, Ania, Ania, lubię Patrycja.
Tak bawiły się tysiące. Tak też, bo podobno przyjemniej i łatwiej.
Przyjemność z samego obcowania z muzyką, z ludźmi.
Odstawią, przystawią i zadaniem kobiety jest tylko ładnie wyglądać i bawić się, to jest wszystko.
Nie wszystko, bo to ładne wyglądanie czasami wiąże się z cierpieniem, więc po co tak się męczyć? W Krakowie obyło się bez szpilek i bez wielu innych rzeczy.
Bez, w kostiumach na luzie, bez żadnego makijażu, bez niczego.
Tu bez się nie dało. Za zimno i za ciemno, ale i tak przyjemnie i nawet nie razi, że repertuar piosenek ten sam od lat.
Gdzie można spędzać tę noc jak w Kruszynianach?
No, było jeszcze parę innych miejsc, a każdy chwali swój wybór.
Tam jest nudno, tradycyjnie, a tu jest zawsze inaczej.
Nudno i tradycyjnie być nie musi, wszystko zależy od pomysłu.
Ja powinienem być Quasimodo, ale mi karp nie wyszedł.
A ja pożyczyłam strój od Jedi i mi wyszedł.
W Szczecinie wyszło wszystko. Można się było bawić prawie tradycyjnie na statku lub zupełnie inaczej, w kasynie. By się źle nie kojarzyło, to takim sprzed lat.
Klimat lat dwudziestych, trzydziestych, zabawa z Al Capone.
Były nieprawdziwe pieniądze, nieprawdziwa broń i tylko reakcje prawdziwe.
Nie po oczach, nie po oczach. Tak?
Tradycyjna prywatka też tradycyjna być nie musi. Ta w Poznaniu nie była.
Sezon grillowy dwa tysiące dziesiąty, tak?
I my jesteśmy pierwsi.
I my jesteśmy pierwsi, tak. Piłkarze Cracovii pierwsi rozpoczynają treningi, a my pierwsi rozpoczynamy sezon grillowy.
Tu grilla nie rozpalano, za to rzeczywiście rozpoczęto sezon piłkarsko-polityczny.
To jest taki wyjątkowy mecz, wydaje mi się, bo wynik jest ustalony z góry, chociaż nie ma tutaj żadnych działań korupcyjnych dla, ba- dla badaczy z Wrocławia.
Choć dziś tradycję nieco złamano, nie było premiera. Za to tradycja życzeń noworocznych złamana być nie mogła. Najczęściej życzono sobie, by nadchodzący rok był lepszy od poprzedniego.
Oby były jeszcze lepsze, jeszcze lepsze. Ale jak wszyscy będą mieli tak dobre, to kto będzie w Polsce narzekał?
Na pewno ktoś się zawsze znajdzie, wystarczy trochę poszukać, tylko trochę.
Na Tajwanie pokaz sztucznych ogni, proszę pana, i tam to była iluminacja, a to to są jakieś popłuczyny, proszę pana.
Może za rok będzie lepiej i łatwiej, z postanowieniami noworocznymi.
Trzeba trochę schudnąć, bo akurat trochę się przytyło.
To akurat norma, ale życzenia, jak Sylwester, mogą być różne.
Więcej seksu na pewno, to jest podstawa.
Wszystkiego dobrego, dużo seksu i dzieci!
No ale chyba najbardziej oryginalne dostał Nowy Rok. Trochę na wyrost, bo za rok możemy mieć go dość. Polacy w różnych miejscach i w różny sposób świętowali nadejście nowego roku, ale w sumie to nieważne gdzie i jak. Najważniejsze, co teraz zrobimy, by za dwanaście miesięcy nie tylko cieszyć się z nadejścia nowego, ale i trochę żałować, że odchodzi stary, dobry dwa tysiące dziesiąty rok. Paweł Płuska, Fakty.